Bo tak źle. Witajcie, siemaneczki, z tej strony Patryk, dzisiaj zagram w Tube Tycoon, odcinek drugi i chwilę pograłem, no i teraz codziennie będziemy dostali fakturę z informacją, ile zarobiliśmy. A mam bardzo mało hajsu, 47 zł. No nie stać na basen. Które ponagrywałem, możecie mi podsyłać komentarze, jaką grę najlepiej wybić się z Tube Tycoon. Więc jeżeli na przykład chcecie mi pomóc, żebyśmy mogli być lepsi. <laughs> Najlepsza gra Tube Tycoon, gry jednoosobowe. Ice Tower, Angry Penguins, to jest fajna gierka. Ale w realu też. Już dobijamy dużo subskrypcji. Ale proszę, żeby było jeden pieniążek chociaż. 21 chyba dolarów dostaliśmy. Dostaliśmy. Zainteresowanie mniejszy się. To jest gdzie? O 19:30 nagram nie kolejny odcinek z Tube Tycoon, tylko z Clash Royale. Zmierzę się z moim kumplem gry w klanie. Będziemy tak walczyli, nie wiem, 10 razy może. Nie, no nie. Dwa razy zawalcz. Nie wiem. Trzy razy. Myślę, że tak. Trzy razy powalczymy. Tylko nie będę z nim gadał, bo oczywiście musiał zniszczyć sobie. Znaczy, no musiał sobie zniszczyć mikrofon oczywiście. Po prostu brawa, zniszczył sobie mikrofon, bo czasami właśnie go mama, no i walił czasem tak o ziemię, no i więc widzicie. Uuu, hajs się zdobywa, hajs się zdobywa. 8 zł 10. Nie znam cię, hejterze.
No czemu? A ja byłem taki fajny, nagrywam taką fajną grę. Zmieniam. Może byśmy nagrały Minecraft. Ice Tower. Well? Nie, nie mam energii, żeby zakupić. Tylko nagram już dzisiaj o 9 odcinek, ale niestety mogę tylko do 15 minut nagrać, więc będę musiał albo zrobić filmik, gdzie właśnie połowę tego filmiku pokażę. Zrobię dwie części. Albo że nie będziecie chcieli go, ale tam trochę cisnąłem z rana. Chyba 5 meczy i wygrałem je prawie. Znaczy wygrałem wszystkie. No i kto tu nie powie, że nie jestem pro? Kopę. Przepraszam, że mam lagi, ale. Co jest lepsze? MC jednoosobowy Minecraft czy gry jednoosobowe? Minecrafta wybiorę. Będę kopał dyrta całymi dniami. Nie, mogę jedynie gry jednoosobowe. A ja chciałem dyrta całymi dniami kopać. Ale ciekawy jestem, co by tutaj nagrać. 35 filmików. Yeah. Polecanie! Dzięki Chocolate Milk? Nie znam. Nie znam go. Nie znam. Gdzie mi suba? 5 minut. No. I jeszcze chwilę pogramy. Dobra. 5 minut to zrobię odcinek, bo ta gra jest trochę, powiem, nudna, bo jak ten, więc trzymajcie się. Był z tej strony Patryk. I właśnie teraz będę grał z kolegą, więc możecie się doczekać filmiku. Więc z tej strony Patryk, na razie.